Cześć, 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 cześć. Siemaneczko, moi drodzy. Witam was bardzo serdecznie. Tym razem z Incredible Manem. Siemano.
Siema, siema, cześć.
Siemaneczko. E, Incredible Man zaproponował, że chce zrobić turniej dla was o bronie w ratowaniu świata. Być może jakieś widelce będą.
Oraz dwieście fałdolców.
No właśnie, być może jakieś widelce jeszcze będą, ale to zobaczymy. Turniej ogólnie, znaczy tak, zasady za chwilkę przedstawi Incredible Man, ja tylko powiem ze swojej strony, bo to udało mi się zapamiętać, że będziemy grać na jego mapie. Ona w tym momencie tak wygląda, to będzie delikatnie zmienione, tu jeszcze pewnie jakiś budynek powstanie. Incredible Man będzie jeszcze nad tym delikatnie pracował, chociaż większość już jest przygotowana. Turniej będzie w środę o godzinie osiemnastej, natomiast live pewnie ruszy około jakiejś siedemnastej trzydzieści, coś w tym stylu. I no nie wiem, może z jedną albo dwie rundki zrobimy jakieś treningowe. Natomiast już konkretne zasady przedstawi Incredible Man, także oddaję głos, proszę bardzo. Powiedz, jak to wszystko będzie wyglądało w praktyce.
No a więc jeszcze raz cześć, no i przedstawiam zasady. Yy, co na mapie, mapa to są ruszane strefy. No pewnie dużo osób wie co to, ale jeżeli nie wiecie, no to mogę wytłumaczyć. Są to tak pra- prawdziwe strefy, jakie są na zwykłym Battle Royale, solo, pary, oddziały. Yy, one się ruszają, już są ustawione, jak się będą ruszać, nie jest to losowe, ale jest kilka tych stref, będą one się zmniejszać i po prostu czternaście osób będzie zawsze grało, plus dwa i my, czyli szesnaście osób na pięć rund na kreatywnym. Dobija jedna ekipa na pięć rund właśnie na tej mapie. Za każdą wygraną rundę dostaje się jeden punkt, czyli tylko pierwsze miejsce dostaje jeden punkt. I będzie pięć rund rozegranych, czyli tak naprawdę na czternaście osób można zdobyć pięć punktów. I potem, gdy zostanie rozegrane pięć rund, zmienia, zmieniana zostaje ekipa i gr- gramy kolejne pięć rund z kolejną ekipą. Mniej więcej zaplanowaliśmy, że od osiemnastej do dwudziestej pierwszej będą rozgrywane takie co chwilę pięć rund z różnymi ekipami. I po, gdy zagrasz y, je, z jedną ekipą, możesz dołączyć y, drugi raz. Nie ma tutaj żadnych przerw, tylko gdy kilka razy już będziesz dołączać, to możesz zostać wywalony po jakimś czasie, żeby dać też innym osobom zagrać. I nagrody będą różne, będą tak jak Osti mówił, bronie i ratowanie świata oraz jeżeli mi się uda ogarnąć, to jakieś fałdolce. I mniej będzie pierwsze, drugie oraz trzecie miejsce. Ilość punktów się liczy, czyli najwięcej punktów to jest pierwsze miejsce i potem drugie i trzecie, ale będą też osobne rundy za lepsze nagrody. Na przykład powiem, że teraz ta runda, którą zagracie, będzie o dyniatnicę na naturę, czyli broń rzadszą niż powiedzmy sto trzydzieści.
No i będziemy tak grać, potem będziecie się do mnie zgłaszać y, po nagrody.
No, no właśnie, to mniej więcej na tym zasady polegają. W razie są, będą, będą jakieś pytania, to śmiało piszcie pod komentarzem, tak, do tego filmika, to Incredible Man lub ja.
To w komentarzach. Ja tam na wszystko odpowiem.
E, jeśli ja dam radę odpowiedzieć na pytanie, to ja odpowiem, jak nie, to Incredible Man będzie co jakiś czas zaglądać i e, zasady przedstawiać.
Ja tam będę zaglądać.
Natomiast myślę, że jeszcze w środę, jak już odpalimy live'a, to też jak ktoś będzie miał jakieś pytania, to, to, to się odpowie na nie. Tak czy inaczej, no, będzie można wygrać bronię. Czasami będzie to niespodzianka, czasami będzie o konkretną rzecz, jakąś lepszą nagroda. Może będą widelce, także zapraszamy. Przypominam jeszcze raz, środa, godzina osiemnasta. Rozpoczynamy turniej, a live pewnie będzie koło siedemnastej trzydzieści. Także cóż, ja ze swojej strony dziękuję. Jeszcze może zatańczę z radości, że ten turniej się zbliża.
Ja chcę.
No i cóż, to trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Dzięki Incredible Man za zaproponowanie turnieju.
Ale o jedną rzecz,
Tak?
y, że podziękowania dla Poland Kinga za testowanie ze mną mapy oraz za fundowanie czterdziestu obsydiana i trzydziestu trzech malachitu.
Proszę bardzo. No to może będzie więcej obsydianu, bo ja też mam jeszcze troszeczkę obsydianu. Jak komuś jest potrzebny, to może i ja dorzucę ze swojej strony trochę tego typu materiałów. No dobra, no to co? W razie pytań pytajcie w komentarzach, yy, trenujcie, będzie do wygrania super, yy, super yy, dużo ciekawych nagród. No proszę bardzo, trenujcie tak jak Incredible Man właśnie to robi. Dobra, pozdrawiam, papa, powodzenia, trzymajcie się, cześć!
Super. Powodzenia.